Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę, jak zblokować sweter, który zrobiłyście na drutach. Ale zanim do tego przejdę, chciałam Wam tylko przypomnieć, że jeżeli nie wiecie, jak się robi na drutach i chciałybyście się nauczyć, to zajrzyjcie koniecznie na otulamy kropka com kropka p l albo na Instagrama Otulamy, gdzie pokazuję, jak zrobić sweter na drutach i uczę od samego początku, jak właśnie zrobić sweter na drutach. No dobra, to przechodzimy do blokowania. Co potrzebujesz do tego, żeby zblokować swój sweter? Potrzebujesz oczywiście swetra. Ja będę blokowała dzisiaj szary sweter, em, który mam ze sobą właśnie. Potrzebujesz płynu do prania i e, polecam, żebyś użyła na przykład Eukalan bądź inny em, płyn, który właśnie jest dedykowany do ubrań wełnianych. Nie żaden tam Woolite, tylko właśnie Eukalan. A dlaczego? Dlatego, że nie trzeba go wypłukiwać w trakcie prania, więc zanurzasz po prostu swój sweter i następnie go po jakimś czasie wyciągasz i nie musisz go wypłukiwać. I nie ukrywam, że to jest bardzo wygodne z tego względu, że kiedy sweter nasiąknie wodą, nie trzeba tej wody wymieniać, nie trzeba tych mydlin się pozbywać, bo tych mydlin po prostu nie ma. Będziesz potrzebowała dodatkowo jeszcze przynajmniej dwa ręczniki bądź jakąś inną matę do blokowania. Natomiast ręcznik będzie potrzebny do tego, żeby odsączyć nadmiar wody. No dobrze, w takim razie skoro już wiemy, co potrzebujemy, to zapraszam Cię do mojej łazienki.
Jestem już w łazience, jestem już przygotowana. Teraz będę um, nalewała do zlewu wody, która jest letnia, do trzydziestu stopni i będę używała dosłownie odrobiny eukalanu. Zaraz Wam wszystko pokażę.
Woda jest praktycznie zimna i teraz będę używała Eukalanu. Dosłownie ociupinkę. Teraz biorę sweter i po prostu wkładam go do wody. Doleję sobie jeszcze trochę wody.
I pozwalam mojemu swetrowi właśnie się w ten sposób nasączyć całkowicie w wodzie. Możecie tak samo, to jest ta sama technika co przy praniu, czyli jeżeli na przykład macie jakieś plamy na swetrze, to zostawiacie sobie ten sweter właśnie w tym eukalanie przez jakieś dziesięć, piętnaście, nawet do dwudziestu minut, żeby to wszystko się zdążyło nasączyć i odplamić. Także zostawiam teraz mój sweter na dosłownie kilka minut. I teraz, kiedy mój sweter jest już tak naprawdę wyprany, jest dobrze nasączony, wylewam wodę, czyli jeżeli macie miskę, po prostu opróżniacie miskę z wody, delikatnie bierzecie sweter w ręce i go odsączacie, ale bardzo delikatnie. Zauważcie, że ja tutaj staram się, żeby mi rękawy nie uciekły. Za chwilę dosłownie przełożymy ten sweter na przygotowany ręcznik, który leży już obok na podłodze i będziemy go odsączać na ręczniku. Zostawiam go tutaj na chwilę i idę przygotować sobie ręcznik. Kolejnym krokiem jest odsączenie swetra na ręczniku, więc zabieram mój sweter, układam go sobie na ręczniku i go zawijam w taki rulon i następnie uciskam. Możecie to robić na przykład następując nawet na sweter nogami, natomiast ja tego nie robię. Odsączam go w ten sposób. I teraz taki rulon zabieram na drugi ręcznik, gdzie będę mój sweter rozkładać i blokować.
I ostatnim krokiem jest ułożenie naszego swetra na macie blokującej bądź na ręczniku, na płaskiej przestrzeni. Pod, najlepiej właśnie podłoga lub jakieś miejsce, gdzie po prostu dużo osób nie chodzi, ponieważ ten sweter będzie potrzebował kilka dni na to, żeby wyschnąć. Ja w tym momencie ten sweter zacznę rozkładać.
To jest mój przód swetra. Podczas blokowania staram się swetra nie wyciągnąć, żeby nie zmienił swojego rozmiaru. I po takim właśnie ułożeniu, wymizianiu swetra, nadaniu mu odpowiedniego kształtu, zostawiamy go do wyschnięcia, do całkowitego wyschnięcia i tak y, powinien schnąć przez kilka dni. No i już po praniu nie było to wcale takie straszne, sweter się właśnie suszy i będzie się suszył przez kolejne dwa dni. Dajcie mi znać oczywiście, czy Wam się ten filmik przydał, czy z niego korzystacie, jak Wasze swetry po praniu, jak Wasze swetry po blokowaniu. No i oczywiście, jeżeli chcecie, żeby tu się pojawiło więcej takich filmików lub więcej vlogów, to zasubskrybujcie, dajcie lajka i koniecznie skomentujcie, żebym wiedziała, że moja praca ma sens. Eee, do zobaczenia w kolejnym filmiku. Ciao!